Hej, cześć, siemano. Najpierw pozdrowimy osoby, a potem przechodzimy do odcineczka, także szybko pozdrawiamy. Pozdrawiamy Fragera, Stazimona, Ninja, Pixelusia, Kamila Jastrzębskiego, Kacpi X, Brawl Stars, Antoninę Chmurę oraz Hikera. Pozdrawiamy i życzę miłego oglądania. Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Shichiro. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić malutki challenge, czyli zagramy sobie y, naszą tutaj postacią, czyli Barleyem. Y, zagramy sobie na auto-aimie, całkowicie na auto-aimie, bez żadnego celowania. Żeby było właśnie trudniej, zagramy taką postacią, nie zagramy żadną bliskodystansową, na której bardzo dobrze gra się na auto-aimie, wręcz bym powiedział, sam tak często grywam, ale za to na tej postaci nie będzie tak łatwo, więc zobaczymy, jak nam pójdzie na starciu solo Barleyem, także no, ja sam jestem ciekaw, sam jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie możemy nic celować, także zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że dobrze, że dobrze, <laughs> że nie będę się bardzo mocno męczył, ale sam naprawdę jestem ciekaw, jak to może wyglądać. Kurczę, nie możemy tutaj nigdzie tak naprawdę y, przycelować mocniej, bo no po prostu nie ogarniemy tego. No nie mogę sobie krzaczka, załóżmy, spojrzeć, nie mogę sobie teraz przycelować. O, właśnie widzicie, nie? Tak to jest, kurde, a i teraz nie mogę przycelować w jakiego bym chciał przeciwnika. Kurde, już padamy za chwilę tu. Dobra, udało się ultem tam rzucić nawet. Ja pierdzielę, dobrze to przycelowało jeszcze jakkolwiek. Jezus Maria, za chwilę mi tam dosięgnie. Dobra, jeszcze może to ugramy, jeszcze może to ugramy nawet. Jest, wysypał się. Zobaczcie, jakie mam farta. No niesamowity fart tak naprawdę, że jeszcze tym trafiłem tutaj jakoś. To jest po prostu... <gasps> Gra mi się za... O Jezu, już myślałem, że mi się gra wyłączy. Byłem pewien, że mi się gra wyłączy całkowicie w piździet. Ła, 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 ła. Doleci, nie doleci, nie wiem. Ale mało H P. Nie wiem, na razie chcę uciec, na razie chcę uciec, może H P mi się odzyska. Odzyskajmy może H P, bo skurde, yy, kiepska sytuacja, zostaliśmy tutaj tak naprawdę sami, a nie jesteśmy jak, jakimś super kozakiem teraz. Czy on tu będzie? Nie widzę go tu jeszcze, ale on tutaj dobrze celuje na tym autoaimie. Dobrze, cwaniaczek jeden, no. A tu jest, kurde, Bela jeden. Dobra, zobaczymy. I teraz co? Cyk, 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 cyk. Będziemy to mieli? Czy to będziemy za chwilę mieli? Jeszcze pociski muszę się tutaj odładować. Kurde, no. Ale ładnie trafia ten autoaimik. No naprawdę. Ej, zobaczcie, to działa. Nieprawdopodobne. To naprawdę działa. Pierwsze podejście, jesteś numerem jeden. Wygraliśmy całkowicie na autoaimie, bez żadnego celowania Barleyem. Także myślę, że autoaimik Jest całkiem znośny tak naprawdę wam powiem. Ja się nie spodziewałem, że on będzie aż tak znośny, ale zagrajmy sobie ponownie, zobaczymy, jak będzie w kolejnej bitwie, czy coś się zmieni, czy jakoś będzie nam uprzykrzał to życie, zobaczymy. W pewnych aspektach tam trochę mógł uprzykrzać nam to życie, ze względu na to, że kurczę, chciałem w kogoś innego rzucić, on rzucił w kogoś innego jeszcze tam inaczej niż chciałem, więc tak trochę może być różnie, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie teraz, bo tak naprawdę mamy szansę na wygraną i tak, i tak. O, zobaczcie, trafiliśmy kogoś. No idzie rewelacyjnie póki co. Patrzcie teraz to. Co tu będzie, co tu będzie. Dobra, ała, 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 zbyt długodystansowa postać i tutaj trochę tego już nie, <clears throat> nie ogarniemy teraz Barleyem. Aż tak łatwo. Ale kurczę, gdzie on tu jest? Skampiony? Nie, nie skampiony, dobra. Możemy w niego tam nawalać teraz, spróbować coś wbić się w niego. Tylko muszę mieć tak naprawdę dużo pocisków załadowane, kurde. Dobra, nie trafiam w niego. Może skupmy się na razie na innej postaci, bo on będzie dla mnie tutaj ciężkim rywalem do zgryzienia tutaj. Ciężkim orzechem do zgryzienia. Yy, tu są dwie postacie, które się naparzają, więc to jest dla mnie dobra sytuacja. On jest tutaj jeszcze na bardzo niskim H P, ale właśnie nie mogę teraz przycelować. No to jest to, kurde. Nie mogę przycelować, właśnie. Nie mogłem przycelować, żeby w niego rzucić, on zdążył odzyskać H P. Więc teraz może być z-, y, zacięta walka. Widzicie, że w tamtym momencie bardzo dobrze... O nie, teraz ginę, ginę. No niestety umarłem. I widzicie, za tym razem akurat, tym razem y, nie poszło tak dobrze, jakbym tego chciał. Ale nadal mamy rangę trzecią. Czyli zobaczcie, mamy pierwsze miejsce i trzecie miejsce. Czyli na auto-aimie bym powiedział, że nie jest tak źle. <clears throat> Nawet bym powiedział, że jest i tak to rewelacyjny wynik. Jak na to, co możemy uzyskać dzięki auto-aimowi. Po prostu no chodzimy, no wiadomo, trzeba myśleć, gdzie pójść, jak pójść i tak dalej, żeby też mm, wspomóc jakby tego auto-aima. Ale zobaczymy sobie w trzeciej tej bitewce, yy, jakie teraz będziemy mieli może spostrzeżenia. Trochę tutaj nas bliżej tym razem wylosowało kogoś. Tu już rzucamy do zioma. Ziom, ziom, ziom. Dobra. Ała, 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 dobra, bo za chwilę padniemy. No i teraz auto-aim jest bardzo nieprzydatnym narzędziem i umarliśmy. Zobaczcie, jak to szybko poszło. Tak naprawdę, gdyby nie auto-aim, miałbym dużo większe pole do popisu. I Paolo dwadzieścia trzy zdjął mnie jak tylko chciał. Nie mogłem w niego wcześniej rzucić. My sobie wyjdźmy może z tego meczu i omówmy to, co nastąpiło.
Dobra, klikamy dalej, dalej, dalej. My wiemy, że na minusie jesteśmy i tak dalej. Dobra, wyjdźmy już, dobra. Yy, czyli sprawa wygląda następująco. Za pierwszym razem wyszło nam rewelacyjnie, za drugim ok, za drugim razem ok, za trzecim razem totalna porażka, od razu praktycznie padliśmy. Ale co dzięki temu możemy wywnioskować? Że auto aim nie jest do końca taki zły, nie jest najlepszy. Jednak celowanie zawsze może być tutaj pomocne. No wiadomo, że na takie postaci celowanie, wyprzedzanie jakoś tam, to dużo, dużo lepszy damage, można lepiej wychwycić to wszystko. Tak w tej trzeciej sytuacji, zobaczcie, no nie mogłem trafić w tą postać. W drugim tutaj, w drugiej bitewce też nie mogłem trafić jednak. Więc kurczę, ma to swoje spore minusy jednak na takich postaciach. Na blisko dystans, tfu, na blisko dystansowej byłoby to bardzo dobrze tutaj yy, można sobie grać, bo tam po prostu no klikasz, maszujesz przycisk, jeśli grasz na padzie czy na telefonie, napierdzielasz ten klawiszek i wszystko gra. Na tejże postaci jednak tak nie wyszło. No ale co tu się dużo rozwodzić, wy wszystko widzieliście. Spróbowaliśmy zagrać sobie taki challenge'ik, zobaczyliśmy takie rozeznanie w sytuacji, jak naprawdę tak auto-aim działa i jak się sprawuje w solówach. Także widzieliśmy wszystko, trzy bitewki, każda była zupełnie inna, zupełnie inne sytuacje. W pierwszej, tak jak mówiłem, poszło rewelacyjnie, w drugiej gorzej, a w trzeciej totalnie źle. Także no, jakoś tak pospadaliśmy z tym wszystkim. No ale trudno. Aha, i pamiętajcie, jeśli chcecie się pojawić w kolejnych materiałach, także to poproszę tutaj o komentarzyki w tym opisie, o łapkę w górę oczywiście. Mam nadzieję, że Wam się również podobało. Jeśli Wam się podobało, to też dajcie znać, proszę Was, no. Dobra, w takim razie nie przedłużam, trzymajcie się, cześć, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego materiału, trzymajcie się, pa.